Cześć, cześć, cześć! Przed Wami recenzja poradnika od Domu Wydawniczego Rebis i jest to Narcystyczna osobowość naszych czasów. Książkę napisała W. Keith Campbell i Carolyn Cris, a jej premiera była 13 luty 2024. I słuchajcie, książka, jak może tu Wam się nie rzuca w oczy, ale jest około 2 cm wyższa od standardowych i nawet centymetr dłuższa. Jak zauważycie, mamy średniej wielkości druk, no i bardzo, bardzo dużo tutaj zaraz się pojawi Wam wykresów, które pokazują nam różnice, które autorzy chcieli nam tutaj ukazać. Coś pomiędzy czegoś, o, między innymi już tutaj. Z poradnika dowiemy się, kim jest narcyz i jak to się stało, że w ogóle pojawiło się owe określenie. Ja dowiedziałam się, że dawniej istniały dwa typy narcyzów. Wiecie, jednym z nich był narcyz wielkościowy, czyli który wszystkimi manipulował i siebie stawiał na pierwszym miejscu. Lubił się popisywać i obrażać innych, sugerując tym właśnie swoją wyższość. Drugim typem był narcyz wrażliwy, który chciał, żeby go podziwiano. Był delikatny, czuły, wrażliwy i zamknięty w sobie. Mógł też występować jako osoba, która łączy też dwie cechy ze sobą. I tak zwany władca wszystkiego z dość szybkim obrażaniem się. Wiecie, każdy przypadek będzie tutaj bardzo dobrze opisany. Nawet mamy podane nazwy znanych ludzi, którzy przejawiają określone skłonności. No ale w moim otoczeniu oczywiście występuje raczej ten trzeci typ. <laughs> Sami możecie też sprawdzić, czy czasami nie macie przejawów narcyzmu za sprawą pewnych pomiarów z tabelki ze strony 52. Na stronie 57 był taki interesujący test mierzenia narcyzmu, który też możecie sobie przejść. Podobno wielu narcyzów prowadzi swoje konta społecznościowe i na podstawie wytycznych z książki sami możecie określić, czy ten ktoś jest tutaj akurat z wami, no bo sprawia mu to przyjemność, czy może raczej zależy mu na rzeczach, które za niego bądź dla niego wykonujecie. I wiecie, bardzo dobrze mi się czytał ze względu, że cokolwiek nie mieliśmy tutaj wytłumaczone, to był do tego podany konkretny przykład oraz nawet osoba, która pod te kryteria właśnie występowała. Najciekawsze było dla mnie to, że nie zawsze rodzimy się narcyzmami, choć bywa, że jest to zaburzenie, którym uległo nasze myślenie. To, kim się stajemy, w dużej mierze zawdzięczamy naszemu dzieciństwu. No niestety albo stety. Cokolwiek w życiu robimy, czego się boimy lub co akceptujemy, wywodzi się właśnie ze sposobu naszego wychowania. To, czego nam brakowało, staramy się zapewnić później sobie w dostatku. I obserwując zachowania naszych rodziców, tak naprawdę zbieramy sobie schematy, na które bazujemy, powielając je, ewentualnie idąc w zaprzeczenie. Poradnik daje nam wiele cennych wskazówek, jak przede wszystkim bronić się przed narcyzmami, lecz zwraca też uwagę na to, żeby może najpierw przyjrzeć się własnym cechom charakteru. <laughs> Wiecie, jak to mówią, że kocioł przyganiał garnkowi, tak? Ale kocioł nie wiedział, że też broił. Także nigdy bowiem nie wiadomo, czy czasami największym wrogiem nawet nie jesteśmy dla siebie my sami.
Świetny poradnik, lubię takie czytać. Lubię czytać, kiedy są napisane po ludzku, dla ludzi i mamy konkretne schematy, przykłady, a nie tylko określona tabelka i w sumie nie wiecie, o co chodzi, bo nawet nie rozumiecie słów. Tu zrozumiecie wszystko. I to jest właśnie na największy plus. Takie poradniki najbardziej polecam, dlatego ma u mnie wysoką ocenę. <laughs> Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.